Poczekaj.
<laughs> Od początku. Tutaj Jaworowicz się musi ustawić dobrze.
Jaworowicz musi usiąść. Chciałaś o czymś dzisiaj ze mną pogadać chyba.
Chciałaś.
No to gadaj. Dawaj, co tam?
Czekaj, bo teraz popcorn przeżuwam.
My to zawsze albo coś żremy na tym podcaście, albo pijemy, albo pies szczeka, albo sąsiad wierci.
<laughs> Albo pijemy. Zawsze coś.
Ale to słuchajcie, na tego, na rozluźnienie.
Ale to jest takie A S M R.
Co to znaczy?
No takie, że dźwięk tak słychać przez chwilę.
A, że ludzie jedzą do mikrofonu, takie, tak, jakieś takie chrumkanie czy coś.
Mhm. <laughs> Nie no, może chrumkać nie będziemy.
E, nie.
Ale tak <laughs> sobie myślę, że już obgadałyśmy sporo kwestii na poprzednich odcinkach.
<laughs> Mhm.
A mnie zastanawia taka rzecz, wiesz, poznajemy kogoś.
Ciebie nie tyle zastanawia, Natalia, ty byś po prostu chciała o tym pogadać. <laughs> To jest dla ciebie milusi temat teraz.
<laughs> To jest dla mnie milusi temat?
Ja, y, ja udaję, że nie wiem, o czym chcesz mówić, ale oczywiście wiem.
Nie, to nie ma związku jakby. To, bo tak sobie myślę o wszystkich sytuacjach i też jestem ciekawa, jak to u ciebie było, bo mamy też chyba troszkę inne sytuacje.
Dobra, okej. Okay. Mhm.
Zastanawia mnie, jak to u ciebie na przykład było, jak poznawałaś kogoś, okej, stwierdziłaś, że to jest ta dziewczyna, będziemy razem i co dalej?
Mhm. Mhm.
I jak to wyglądało, jakby, jak pani sobie widzi przyszłość?
Jak pani widzi sobie przyszłość?
Jak, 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 jak wyglądała kwestia na przykład, wiesz, takiej, takiej codzienności, jakby zaznajamiania tej osoby z twoimi przyjaciółmi, z rodziną?
Opowiem. Mhm.
To mnie zastanawia.
Mhm. U mnie, u mnie, jak zawsze, jak zawsze jakaś polaryzacja się powinien ten podcast nazywać, albo odbicie, albo po drugiej stronie lustra, nie wiem.
Bo m-, mamy dwie inne perspektywy. Tak, no. No dawaj. <laughs> No.
W każdym razie jest Lesspeach. Więc mm, u mnie zawsze to wyglądało chyba podobnie. W każdej, na każdym początku jest takie mocne zakochanie. Przez pierwsze miesiące żyjemy same dla, <clears throat> przepraszam, <clears throat> żyjemy same dla siebie, świata poza sobą nie widzimy.
Mhm.
Wiem, że znasz to uczucie, Natalia.
<laughs>
E, trochę nam odbija szajba, przestajemy myśleć logicznie, no ale dobra, to jest takie coś, że się ludziom to wybacza.
Aha.
E, nawet jak przez jakiś czas uciekamy od najbliższych,
Było to, było to bardzo wymowne spojrzenie w moim kierunku.
well, jestem z, spod znaku panny, jestem osobą krytykującą.
Okej.
Musisz to wiedzieć. Jestem też zodiakarą. Nie, żartuję, nie jestem. E, I <laughs> e, no i dobra, ale każdy z nas był pewnie w takiej sytuacji, każda, przepraszam. No to na początku może tak być i ja tak miałam, że a to się tam do kogoś nie oddzwoni na początku, a tam jakiś przyjaciel dzwoni, dobra, później do niego zadzwoni, no bo teraz ja mam, jestem teraz zajęta, jestem teraz busy, mam teraz dziewczynę, Boże, a jeszcze jak wcześniej miałaś długo, to już w ogóle szał i podnieta.
Mhm.
No to są wspólne wyjazdy, tak, to są romantyczne chwile, wszyscy wie, wszystkie wiemy, jak to wygląda.
No.
Już się sobą tam nasyciłyśmy, powiedzmy, na, na jakiś czas, nachapałyśmy się, no i nagle sobie przypominam, kurde, muszę oddzwonić, nie, do Krzyśka, do Beaty, kurde, bo, bo w sumie już zaczynam czuć ich brak.
Mhm. Mhm.
Boże, dlaczego ja do nich nie dzwoniłam? Ach, no przecież byłam zakochana wielce i mocno. Nie, dobra. I ja zawsze tak mam, że ja nie zapominam o tych przyjaciołach czy o rodzinie na długi czas. Mi bardzo szybko wraca y, i też tęsknota i potrzeba, żeby się skomunikować z zewnętrznym światem, a nie być tylko w tej bańce z ukochaną, bo po prostu lubię ludzi i ci moi najbliżsi zawsze dają mi dużo siły i wsparcia i, mm, i fajnie się czuję, kiedy mogę z nimi gadać i spędzać czas.
Mhm. Mhm.
Więc nie jestem takim typem, że się zamknie tylko z tą y, jedną osobą i, i koniec na, na wiele, wiele lat. No to dobrze.
Ale początek taki jest.
No to no tak, często u niektórych trwa to krócej, niektórych dłużej.
Mhm.
Ale to jest fajne i tego sobie nie odbierajmy i, i, i żyjmy sobie w taki sposób.
Mhm.
To jest super.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Ja naprawdę mam ogromną wyrozumiałość, aczkolwiek się trochę komicznie na to patrzy z boku, ale no kto w takiej sytuacji nie był?
<chuckles> No tak.
No, więc ja czekam, aż ci trochę tam rozum wróci. Myślę, że już niedługo. Myślę, że tam, w sensie mam nadzieję, że będziesz czuła y, fajne, fajne emocje przez dłuższy czas, ale, ale wiadomo, y, o co mi chodzi.
Mhm.
No i potem, y, i potem tak, bardzo szybko ja chcę poznać ze swoimi znajomymi, bo ja nie mam nic do ukrycia i y, jestem też bardzo ciekawa, jak moi znajomi ją odbiorą, ale nie po to, żeby ją oceniać, czy wystawiać jej notę jakąś, wiesz, jak oceniasz ją od zera do dziesięciu, tylko żeby tak, bardziej o to mi chodzi.
Mhm. Mhm. Czy ona się odnajdzie? Mhm.
Czy ona się odnajdzie, czy będzie się czuła komfortowo z moimi ludźmi, czy pokocha ich tak samo jak ja. W sensie nie musi ich tak samo pokochać, ale jeżeli dostrzeże w nich takie ciepło, czy jakieś to, co ja w nich cenię, to znaczy, że to też jest, że ty też jesteś moją osobą, nie?
Mhm. To, co ty w nich tak cenisz. Mhm. Mhm.
Że wyznajesz podobne wartości, że podobna energia cię kręci.
Mhm.
Mm. I oczywiście też jak moi znajomi wypowiedzą się pozytywnie o tej mojej partnerce, no to też jest super, dwa razy bardziej jest mi miło, a nie musi się tak zawsze wydarzyć.
No tak.
Ja chyba nigdy nie miałam w swoim życiu czegoś takiego, że moi najbliżsi powiedzieli, ale super, idź w to, ale super dziewczyna. U mnie zawsze to było takie, ach, znowu wymyśliłaś. Coś w tym stylu, nie?
<laughs>
A ja, ja się nigdy tego nie słuchałam, więc zawsze tak robiłam po swojemu.
Mhm.
I bardzo często później okazywało się, że moi y, przyjaciele mówili mi, teraz rozumiem, dlaczego ją kochasz, na przykład.
Mhm.
No też pod, na przykład nie dostrzegali tego, co y, na początku, co ja dostrzegłam.
Czyli przekonali się do niej z czasem.
Z czasem na przykład, tak?
Mhm.
Albo y, zrozumieli, że nawet ona im się nie musi podobać, oni nie muszą jej lubić. Ale skoro ja ją kocham, to oni to uszanują.
Mhm.
Jeżeli mnie nie krzywdzi oczywiście, nie?
Mhm.
To oni to uszanują i powiedzą, Patty, no jeżeli jesteś z nią szczęśliwa, to my też ją pokochamy, bo nie da się inaczej po prostu.
Mhm.
W końcu, koniec końców będzie, będzie nasza.
Mhm. Mhm.
I mm, to jest, to, to jest taki etap, więc co nigdy nie miałam jakby takiego dużego problemu, bo ludzie przez, przeze mnie, ze względu na mnie, yy, zawsze otwierali swoje głowy na te nowe osoby i tak dawali po prostu zielone światło.
Mhm. Mhm.
Przyjmujemy cię do drużyny.
Mhm.
Jeżeli chodzi o rodzinę, to już jest trudniejszy temat, yy, bo, bo z rodziną to wiecie, jak to jest.
Okej.
Jak na zdję- dobrze, jak na zdjęciu, dobrze.
Jak na zdjęciu, a też nie zawsze?
Nie zawsze. Ja miałam taki długi proces z tego coming outu i długo się otwierałam.
Więc teraz moja siostra jest taką moją przyjaciółką i jej mogę zawsze przedstawić osobę i nawet razem gdzieś jeździmy, czy jeździłyśmy na jakieś wspólne wakacje i to było...
Mhm. Wie, że to nie jest koleżanka.
Wie, oczywiście, że wie, że to moja dziewczyna, tak.
Okej. Mhm.
Moja mama też wie,
Mhm.
ale nie mam jeszcze czegoś takiego, że a chciałabym, żeby tak było, że przychodzę do domu na święta i wszyscy tak się super, i wszyscy robią hurra, hurra, to przyszła ze swoją dziewczyną.
Mhm.
Ja mogę przyjść, ale takie to będzie trochę pokraczne, mam wrażenie, że nie przez nich, przeze mnie, bo ja, ja będę się stresowała, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, więc to jest jeszcze trochę pracy nade mną, ale myślę, że jakbym przyprowadziła, no nikt by jej tam nie utukł, nikt by jej krzywdy nie zrobił, tylko po prostu ja się sama muszę zacząć z tym czuć komfortowo, żeby...
Mhm. To w tobie to jest.
Myślę, że tak.
Mhm.
Nie, oczywiście mm, rodzice mi nie, pom- nie pomagają, żeby jakby, żeby to było jasne, nie pomagają mi w tym, ale nie chcę od nich wymagać tego, żeby mi pomagali.
Mhm.
To jest, to jest moja sprawa. I ja muszę się z tym pogodzić, że ja się czuję fajnie.
Mhm.
I wtedy już ta akceptacja od nich nie będzie mi w ogóle do niczego potrzebna.
Mhm.
No albo chcecie mnie na tych świętach, albo nie.
Mhm.
To jest moja dziewczyna, narzeczona, whatever.
Mhm.
Więc y, myślę, że to, że to nastąpi to już niedługo, y, że ja przyjdę z taką właśnie większą mm, werwą tam i I don't care, po prostu kocham ją i co?
Mhm. Mhm.
Nie chcesz, to nie.
<chuckles> Co mi zrobisz, co mi zrobisz?
No i co mi zrobisz? Nie, no nie chcesz, to ja możemy w ogóle nie przychodzić.
<laughs>
Myślę, że nikt by, nie, nikt by nas nie wyrzucił, no nie? Że każdy by, nie no Boże, przecież siadaj, normalnie.
Mhm. Mhm.
Spokój się, dziewczyno. Ale dopóki ja wysyłam te takie wibracje, nie czuję się pewnie, jakaś taka się czuję, wiesz, połamana w tym, to oni też będą połamani.
Mhm.
A ja potem będę to czytać, że oni mnie nie chcą, nie?
Mhm.
Spokojnie, to jest do przepracowania, ale to jest kwestia coming outu i tego, jak rozmawiamy ze swoją rodziną o najbliższych.
Mhm.
Zazdroszczę bardzo ludziom i dziewczynom, które mogą z mamami tak ogadać, no wiesz, o, poznam dziewczynę, czy z tatą, no to przyprowadź mi ją, nie?
Mhm.
To jest, myślę, super fajne, takie wsparcie i yy, chciałabym kiedyś tak mieć, ale nie sądzę, że, że akurat w moim przypadku to się uda, ale zazdroszczę takim osobom, że tak mają i nawet te moje partnerki, wiem, że długo bardzo mówię i zaraz yy, skończę, yy, w sensie długo mówię bez pozwolenia tobie, żebyś wtrąciła, ale to jest moja wypowiedź, no i że zawsze te moje dziewczyny właśnie miały takie fajne już y, układy ze swoimi przyjaciółmi i z rodziną i zawsze ja się tam bardziej czułam y, sobą w tamtych rodzinach, no, niż ze swoją rodziną.
Mów. <laughs> Ale to jest twoja wypowiedź. Ja zaraz będę płynąć swoje. Mhm. Sobą?
Ale zawsze po dwóch stronach, zawsze się starałyśmy poznać z przyjaciółmi, ze znajomymi, z rodzinami, jak się dało, to jak najbardziej.
Mhm.
Nigdy żadnego takiego wstydu y, nie było, że wstydzę się, jak ona wygląda, czy jak ona mówi, czy że jest lesbijką, to, to nie.
Mhm.
To jeżeli był wstyd, to tylko ze względu na siebie, to tej najbliższej rodziny, że to ja jestem jakaś może zła czy coś, albo że zawiodłam.
Czyli chciałaś zawsze tak wprowadzać tę osobę w swój świat i w swoje grono.
Tak, tak, tak.
Okej.
I tyle, nie ma tutaj żadnej magii chyba więcej. <laughs> No bo, bo dla mnie to jest takie bardzo naturalne.
Mhm.
Ja ci, ja otwieram przed tobą moje serce, mój cały świat. Ja ci wszystko dam, chodź, zapraszam cię.
Mhm.
I zapraszam cię naprawdę serdecznie, tak jak zawsze cię zapraszam do mojego domu, wiesz.
Mhm.
Yy, dam ci jeść, dam ci pić, dam ci ciepłą bluzę, jak ci będzie zimno.
Dziewczyny, słuchajcie tego.
Tak. <laughs> Więc yy, znowu mnie wystawiasz na front.
<laughs> Całkiem niezły towar do wzięcia. <laughs>
Ale po prostu tak, tak, to jest taka, takie mam, mam ogromne serce do, do ludzi, wiesz.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie inaczej. No to dlaczego mam ci nie pokazać więcej? Zobacz, ile ja mam dobroci w życiu, zobacz, jak ja mam fajnych ludzi. Zobacz, jak możemy fajnie spędzać czas.
Mhm. Chcesz się tym podzielić po prostu.
Chcę jej dać jak najwięcej z tego, co ja mam, po prostu.
Mhm.
Jak jest u ciebie, opowiadaj.
<chuckles> Em, pytanie. Mm.
Znaczy, ja opowiedziałam o, o tym, że powiedzmy po tych trzech miesiącach, kiedy jesteśmy razem we dwie takie zauroczone, yy, kiedy u ciebie jest ten moment, że no już chcę przedstawić cię mamie na przykład.
Mhm. O Jezus, to od, nie od tej strony zaczynamy, bo myślę, że myślę, że, e, jakby proces wygląda podobnie jak u ciebie, e, że też najpierw, e, wprowadzam taką osobę w grono moich znajomych.
To naprowadź mnie. Mhm. Mhm.
Bo to wiadomo, że no, z przyjaciółmi, ze znajomymi mamy flow, taki codzienny kontakt.
Czyli najpierw znajomi, standardowo.
Oczywiście, tak.
Mhm.
To jakby to tutaj, patrz, nie jesteśmy w opozycji. Mamy tak samo.
Mhm.
Więc to jest jakby taki pierwszy etap. E, nawiążę do tych twoich pierwszych trzech miesięcy skowronków i tak dalej.
Aha.
E, to jak najbardziej one, one są, ja je lubię, ale nie jest to dla mnie i, i jakby wiadomo, że jakby ta osoba jest wtedy dla mnie priorytetem, bo chcę się nacieszyć, tak?
Mhm.
Chcę poświęcić jej jak najwięcej czasu, żeby ją poznać, e, ale nie wyklucza mi to jakby, żeby w międzyczasie też jakiś dzień spędzić po prostu czy z jej znajomymi, czy z moimi znajomymi. Jakby myślę, że też masz, e, pod-, podobnie.
Mhm.
A jeśli chodzi o, o rodzinę, e, to jakby to przychodziło zawsze tak naturalnie. Ja po prostu z tą osobą przyjeżdżałam.
Aha.
I było.
I jak mówiłaś, poznajcie Aurorę. Nie wiem, wymyśliłam imię, żeby nie było tak typowo.
<chuckles> No, przedstawiałam po imieniu tylko.
Po imieniu.
Tak, i tyle. Jakby
Nie mówiłaś, to moja dziewczyna, czy coś tam, czy spotykamy się.
nie. Nie muszę mówić takich rzeczy chyba. Jak, jak już z kimś przyjeżdżam do domu i oni widzą tę osobę pierwszy raz, no to wiedzą.
Mhm. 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 Boję się, bo zaprosiłaś mnie do siebie do domu. <laughs> To byś musiała powiedzieć.
<laughs> Nie, ale to jakby o przyjaciołach opowiadam, tak?
Okej.
To nie jest tak.
Aha.
E, bardziej chodzi mi w tym kontekście, że wiesz, przyjedziesz do mnie gdzieś tam na, do rodziców czy coś, no to jakby oni znają, preludium jest wcześniej, tak?
Mhm. Historię już.
Że jesteś po prostu, wiesz, przyja-, przyjaźnimy się i tak dalej.
Czyli, czyli dobra, czyli tutaj mamy ten punkt, że o dziewczynach nie opowiadasz tak za specjalnie.
Wiesz co, ja, ja generalnie, y, Za dużo nie opowiadam o znajomych, o, o tym, co, nie wiem, co robię, gdzie jestem i tak dalej. Ale jak już ktoś ma przyjechać i na przykład, wiesz, no jak teraz z Warszawy nad morze, żeby ktoś się przenocował u moich rodziców, to im powiem, nie?
Mhm.
Że z kim przyjeżdżam i, i tak dalej. To jakby jest dla mnie oczywiste, nie, nie zrobię takiej, wiesz, wlotki z bomby, bo oni też mogą mieć tam swoje plany, czy remont w domu, czy coś tam, tak?
Mhm. Mhm.
Ale jakby
Jakbyś przyszła tylko tak po prostu ich odwiedzić na godzinę, to mogłabyś przyjść z nową dziewczyną, której, o której nie słyszeli, której jeszcze nie znają i tak po prostu przychodzisz.
tak. No i miałam taką sytuację.
Mhm.
Znaczy mówiłam, że, że przyjadę i że nie będę sama.
Mhm. <laughs> Cóż, pewnie nie znam twojej mamy, ale chciałabym zobaczyć jej minę, jak to mówisz.
<laughs>
Przyjeżdżam i nie będę sama. Oho, i tam do ojca, szykuj się, przyjeżdżam.
Nie, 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 to kompletnie nie jest to.
<laughs> Nie?
Ja jakby yy, i, i nie nocowałam u rodziców jakby.
Okej. Mhm.
Wcześniej były takie sytuacje, że faktycznie jak przyjeżdżałam nad morze, to było normalnie, wiesz, nocowanie u rodziców w moim pokoju i tak dalej.
Mhm.
Ja już chyba wyrosłam z tego.
Mhm.
I jak przyjeżdżam z osobą, z którą jestem, no to nie na nocowankę u rodziców, wiadomo.
Mhm. Wstydziok jesteś?
<laughs> Nie.
<laughs> Okej.
<laughs> To nie chodzi o bycie wstydziochem, tylko o, o komfort tej drugiej osoby, zwłaszcza jeśli to jest, wiesz, no takie pierwsze spotkanie, to
Jasne. No tak, to tak dopiero poznajesz tych rodziców i to już masz nocować, to tak, nie, może za szybko, tak.
no to wiadomo, że tam, wiesz, któreś spotkanie z rzędu to, to wiadomo, ale tak na, na pierwszy ogień to myślę, że to i tak już jest taka sytuacja, wiesz, dosyć y, może być stresująca i, i wystarczy takie, wiesz, wpadniemy na kawę, posiedzimy dwie, trzy godziny i spadamy, nie?
Mhm. Mhm. Może być tak, za dużo. Mhm. Mhm.
Bo to jest nowa sytuacja dla, dla każdej ze stron. Ale nie miałam nigdy takiej sytuacji, żeby, wiesz, żebym się jakoś, wiesz, kitrała, krępowała, żeby taką osobę wprowadzić w towarzystwo.
Jasne. Ale mam tutaj pytanie, sorry, że ci przerwę.
No.
Czy tak głębiej w to wejdę, jak przyjeżdżasz z tą dziewczyną, to masz taką myśl, że y, jadę, bo muszę od mamy pożyczyć bluzkę, jedź ze mną, bo już nie chcę jechać sama, a tam przy okazji poznasz rodziców, ale w ogóle nie myślisz o tym, że o tym samym fakcie, że oni mają się poznać, czy masz właśnie raczej coś takiego, że szukasz pretekstu, żeby wpaść na chwilę, bo, bo właśnie chcesz przedstawić tę osobę, chociaż na sekundę.
Nie muszę mieć pretekstu.
No ja wiem, ale w swojej głowie, że szukam, y, że jadę tam po to, nie, bo tam chcę pożyczyć bluzkę czy się napić kawy, bo zawsze mogę tam wpaść do rodziców, co nie?
Mhm.
Tylko jestem taka, chcę, że chcę, żebyś ją poznała, albo tak mi strasznie zależy, żebyś chociaż tak.
A, że, że okej, że, że chcę, żeby do tego spotkania poznania się doszło.
Mhm. Tak.
No jakby to jest dla mnie naturalna kolej rzeczy, że jak jestem z kimś w związku już, to, to jest dla mnie oczywiste, że ta osoba jakby no w domyśle...
Czyli zależy ci, żeby poznała twoich rodziców.
No tak, no jakby wiesz, no z założenia to, to jest osoba, z którą ja się wiążę, to ma być dla mnie najważniejsza i chcę, żeby moi bliscy ją znali, tak?
Jasne. Mhm.
Zarówno znajomi, przyjaciele, jak i, jak i rodzina. To jakby jest dla mnie takie naturalne. U mnie jest z kolei, wiesz, no o tyle łatwiej, bo Ja mam chyba coming out w każdej sferze już za sobą, więc przychodzi to dużo bardziej naturalnie.
Mhm. Mhm.
Jakby ja nie muszę nikomu tłumaczyć. Myślę, że dla kogoś byłoby dziwne, jakbym przyjechała z chłopakiem.
Mhm.
E, nawet jakby był moim...
Zawiodłabyś ich.
Jakby, <laughs> jak, nawet jakby to był mój kolega, to myślę, żeby się tak dziwnie spojrzeli.
Hm. Mhm.
Hmm, facet? Co on tu?
Co tutaj, co tu się dzieje? Tak.
No. Aczkolwiek początki miałam takie, że świeżo po coming outie, to, to miałam takie obawy.
Mhm. Mhm.
Najbardziej się bałam e, reakcji taty.
Mhm.
Bo moja mama twierdzi, że kiedyś mi powiedziała, że jak mam być z chujowym facetem, to lepiej, żebym była szczęśliwa z dziewczyną. Bo nie pamiętam, żeby takie coś mówiła, no ale jeśli mówiła, to wiesz, moja pamięć też jest e, zawodna.
Mhm.
Więc tu miałam jakiś taki feedback, że, że luz. Nie wiedziałam, jak ojciec zareaguje, ale tak jak spojrzę sobie wstecz te kilka lat, to myślę, że mój tata żadnej dziewczyny nie przyjął źle. Zawsze z każdą od razu załapał, wiesz, tam kontakt i mówię, kurczę, do ciebie się bardziej śmieje niż do mnie, nie? <laughs> Wiesz, to było do tego stopnia.
<laughs> Mhm.
Nie jest jakąś osobą wylewną, wygadaną, ale nigdy myślę, że nie dał odczuć tej...
Mhm. Żeby ta osoba się poczuła jakoś nieswojo.
Tak.
Mhm.
Mhm.
No to fajnie. To naprawdę masz taką tutaj fajną sytuację w tym, pod tym kątem.
Mhm.
Mm, a masz też tak, że no dobra, te pierwsze motylki, coś tam, coś tam, poznanie z szerszym kręgiem, no i za chwilę lecimy na wakacje. Masz też tak, że od razu planujesz jakąś super podróż we dwie?
Znaczy, to jest w domyśle tego, że chciałabym jak najwięcej czasu spędzić z tą osobą, tak, żeby ją poznać i wiadomo, że inaczej się człowieka poznaje w takiej codzienności, inaczej jak na wyjeździe, jak jesteś naprawdę, wiesz, tylko we dwie na przykład, mm, dwadzieścia cztery na dobę przez siedem dni na przykład, bo tyle trwa wycieczka, mm, więc to są zupełnie inne warunki, też takie trochę odrealnione, wychillone, bo wiadomo,
Na wyjeździe. Mhm. Z jednej strony odrealnione i czujemy większą przyjemność, bo nie ma pracy, nie ma obowiązków, ale z drugiej strony jest to właśnie, że po-, weryfikuje się, bardziej się weryfikuje tą znajomość.
no wtedy jesteśmy bardziej przy sobie. Tak. Tak.
I jak się podobno, jest takie, takie stwierdzenie, że jak cię na wakacjach nie wkurwi, no to znaczy, że to jest dobrze.
Tak?
Tak.
<laughs> O, dobrze.
Że jest dobrze, tak.
To trzeba na wakacje, dobrze.
Trzeba na wakacje, trzeba testować.
Zapamiętam.
A co byś zrobiła, jakby twoja nowa partnerka, y, unikała poznania cię z jej znajomymi?
Okej. Porozmawiałabym o tym, żeby poznać powody.
Mhm.
Myślę, że nie byłoby takiej sytuacji. Więc to tak teoretyzowanie tylko.
Mhm.
Ale czekaj, tak spróbuję chociaż wstecz sobie spojrzeć, czy miałam, tak?
Mhm.
No i też w niektórych sytuacjach <clears throat> było tak, że nie od razu poznawałam.
Mhm.
Albo dużo później niż ona moich bliskich.
Mhm.
E, czy, czy rodzinę. Na pewno dużo szybciej wchodzi etap znajomych, jakby to też. Ale nie byłam chyba w, nigdy w takiej sytuacji, żeby ktoś w, w ogóle, wiesz, nie chciał mnie przedstawić rodzinie albo się tego obawiał i tak dalej, bo myślę, że ja po prostu nie wchodzę w relacje z takimi osobami.
Mhm. Mhm. A wiesz, ja miałam taką sytuację dziwną, że poznałam dziewczynę, która mnie od razu poznała ze swoją całą rodziną, braćmi, siostrami, wujkami i bardzo mnie tak zaangażowała w te swoje życie i no może jakieś dużo znajomych jej nie poznałam, to, to może było dziwne, ale rodzinę bardzo.
Mhm.
I wręcz nawet tam przyjedź na nocowanie i to.
Mhm.
Ty myślisz, że to jest zielona flaga? No nie, że o dobra, bo jest taka otwarta i taka jest rodzina. I tu się okazało, że ta dziewczyna w ogóle nie chciała ze mną być, ale, ale zrobiła ten wysiłek, żeby mnie poznać z całą rodziną. Dziwne to było dla mnie. Ale zerwa-, zerwała ze mną, znaczy ja z nią zerwałam po jakichś niecałych trzech miesiącach, ale było dziwne dla mnie właśnie, takie jakieś nie, nie po kolei wszystko.
No. Mhm. No.
Po co mnie w ogóle angażujesz w tą rodzinę, to wszystko, jak nawet nie masz planów ze mną. Po co to robiłaś?
No, to dziwna sytuacja faktycznie.
No, mówię ci, aż mi się to przypomniało teraz. Do moich znajomych była super, w ogóle opowiadała, jak to mnie nie kocha i w ogóle, że chce, że y, wszystko ze mną, i dzieci, i ślub.
No to nie.
I ja mówię, Boże, to ona wam takie rzeczy mówiła?
Mhm.
No tak, ale to jest bardzo kochane, wiesz, no tak ładnie o tobie mówiła. Mówię, no mnie to niepokoi.
Mhm.
Mnie to niepokoi, dziwne to jest. Bo to dopiero się poznaliście, nie? Więc no.
No, jak od razu z takim czymś wystrzeliła, to faktycznie dziwne.
I tą rodzinę poznam i to wszystko. Więc słuchajcie, uważa.
Zaburzonka, zaburzonka.
Zaburzonka, kochani, uważajcie.
<laughs>
To nie zawsze co ten, trzeba być naprawdę czujnym.
Trzeba być czujnym, tak?
Bo tutaj, bo to mi się miło bardzo zrobiło, nie? Że i tak mówi, i że ta rodzina, i że oni też tak ciepło o mnie mówili i ona też mi dawała bardzo pozytywny feedback.
Usłyszałam, mm, ktoś, ktoś mi ostatnio przypomniał takie, taki zwrot, że krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje.
Ale mhm. No, love bombing to był. Już wam powiem, zdradzę wam. Nie tylko po prostu w tym kontekście.
Aha.
Jak to mi się wydaje, że jak mnie nie pozna swoją mamą, to znaczy, że mnie nie kocha. <laughs> Nieprawda. Może chcieć się poznać, a wcale cię nie kochać.
Mhm.
Na wszystko trzeba uważać. Ale oczywiście.
A może być też w drugą stronę, może cię bardzo kochać, a nie chcieć poznać ze swoją mamą, chociażby z tego względu, żeby cię przed nią <laughs> chronić.
Na przykład.
No, sytuacje są różne.
No, no to ja tak trochę mam teraz, nie? Z tą, z tą swoją sytuacją rodzinną, że y, oczywiście dużo zależy ode mnie i jak ja będę się czuła, ale mam takie też wrażenie, że będą tam mnie czekały jakieś nieprzyjemności na tą osobę.
Mhm.
Takie, wiesz, mam wyobrażenie czasami.
Mhm. Mhm.
Yy, to troszkę poparte doświadczeniem, ale tylko troszkę. Więc mówię, nie róbmy tobie tego. <laughs> No nie jest chyba potrzebne.
Mhm.
Czasami ludzi się nie da zmienić i tak. Ale właśnie miałam taki zarzut, a potem mnie rodzinie nie przedstawiasz. Mówię, serio chcesz tam iść?
Mhm.
Serio? Ja bym na przykład uważała, ja bym na przykład nie chciała, ale no, ale no, no nie możesz nie przedstawić całkiem, no bo to jednak ktoś się czuje w szafie po prostu.
Mhm.
Więc ja też rozumiem zarzuty tej osoby. Natomiast mm, warto zawsze porozmawiać, oczywiście, tak jak wspomniałaś na samym początku tego odcinka.
Mhm.
To jest, z czego to wynika, nie?
Coś ci jeszcze przychodzi do głowy? Y, jakie są etapy później we wdrażaniu takiej osoby w nasze życie i
Ja za-, jakby zaczęłam ten temat w kontekście, y, takich właśnie tych pierwszych miesięcy, tak, mm, wprowadzania w swój świat, o, bardziej właśnie o to mi chodziło, więc dalsze etapy możemy sobie zostawić
Mhm. Na dalsze etapy.
na dalsze etapy, na inne odcinki, ale chciałam właśnie ten wątek, y, poruszyć, bo myślę, że, że jest, jest dosyć ciekawy.
<laughs>
E, dużo osób gdzieś tam myślę, że będzie mogło się odnieść tutaj, znaleźć coś dla siebie i chętnie bym posłuchała też innych historii.
No, ale powiem, powiem ci też, y, jeszcze takie jedno zagadnienie, że żeby nie zapominać właśnie o tym naszym świecie zewnętrznym na rzecz tej danej osoby.
Mhm.
O tyle, o ile mówię, mam wyrozumiałość na samym początku, ale nigdy nie poświęcajcie się w całości dla kogoś. To znaczy zawsze trzeba mieć jakiś alternatywny świat i te swoje pasje, dlatego że jak, zos-, jak nie wiem, coś wam nie wyjdzie i zostaniesz sama, to do kogo później pójdziesz?
No,
Do kogo się zwrócisz? Z kim porozmawiasz?
to prawda.
O, o te relacje naprawdę trzeba dbać. Fajnie, że teraz masz związek, fajnie, że... Nie mówię tego do ciebie. Yy, Fajnie, że teraz masz związek, fajnie, że się cieszysz, no to cieszymy się razem z tobą, no wspaniale. Jedź, baw się, korzystaj, naciesz się tą osobą, ale kiedyś wróć, bo
No czas dla bliskich też trzeba mieć, tak?
bardzo, to jest bardzo ważne, żeby się tak całkowicie nie zatracić w tym.
Mhm. Nie zafiksować na, na jedno, to, to prawda.
Tak, bo potem
Myślę, że to generalnie jest takie clue w ogóle na, na relacje, na związek, że fajnie, fajnie być z kimś, fajnie to, to życie, wiesz, tworzyć wspólnie, ale każdy musi mieć też swoją przestrzeń.
oczywiście.
Swoje pasje, swoich ludzi, em, czas dla siebie, jakkolwiek by nie chciał go spędzać, czy, e, czy na rowerze, czy biegając, czy wyjeżdżając gdzieś z przyjaciółką na, nie wiem, pójść, pójście na obiad, no cokolwiek, nie?
Tak. Daj też, też idź, idź to zrób dla siebie, ale też po, po to, żeby ta osoba mogła zatęsknić za tobą, bo inaczej okej.
Ale właśnie chciałam to powiedzieć, no, e, że to też jest, to też jest ważna kwestia, bo jak cały czas się kisimy w takim swoim sosie, wspólnym w sensie, to, to może być potem mało atrakcyjne nawet, nie?
Mhm. Tak. Też.
Że ta, to jest, y, dla mnie przynajmniej pociągające jest to, że ktoś ma swoje pasje, że ma jakieś tam zainteresowania, że
Tak. No już, tak. Dla mnie tak samo. Tak, bo jest czasem niedostępny nawet dla mnie przez to, nie?
Mhm.
Bo wiadomo, że ja jestem priorytetem, no bo jesteśmy w związku, jestem najważniejsza, ale właśnie może nawet nie do końca ja jestem najważniejsza, bo ty masz być sama dla siebie najważniejsza, ale że jakbym miała wybrać rower, a wybrać mnie, no to wiadomo, że wolałaby wybrać mnie, ale pozwól iść na ten rower, bo to, bo ona z, z tego roweru wróci do ciebie, nie?
Tak. No. Mhm. Mhm.
I I będzie jeszcze bardziej szczęśliwsza, jeszcze bardziej w tobie zakochana, a może ty też, bo właśnie poczujesz, że kurczę, zadbała o siebie.
Tak.
To jest dla mnie tak atrakcyjne, że zadbałaś o siebie, że nie tylko się uwiesiłaś na mnie, ale zrobiłaś coś właśnie dla swojego samopoczucia.
Mhm. No ta równowaga jest ważna po prostu.
Tak. I tym oto sposobem przeskoczyłyśmy płynnie na kolejny temat, ale mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, bo, bo, bo czas skończyć, ale też chcę, żebyście zobaczyły, że obserwujecie nasze zmiany, obserwujecie nasze życie i to, co nam w głowie siedzi, także zostańcie z nami.
Czas kończyć. Wiesz co, sama jestem ciekawa teraz, jak z perspektywy tego, gdzie jesteśmy teraz i co mamy w głowach teraz, e, jakbym, muszę przesłuchać pierwsze odcinki.
Mhm. Mhm. Przesłuchaj, ja też to zrobię, ale ja wam obiecuję, że będzie plot twist.
No.
Ja wam to obiecuję.
<laughs> Okej.
Na pewno będzie. To nie będzie tak szło, jak wam się wydaje. Ja tak czuję.
Okej.
Dobra, do usłyszenia w takim razie. Piszcie, komentujcie, cześć.
Cześć.